Serdecznie Państwa witam. Wydaje się to nieprawdopodobne, a jednak Amerykanie twierdzą, że Mars będzie do zasiedlenia i to rzeczywiście w niedalekiej przyszłości. Nie są to wizje z filmów science fiction, jest to rzeczywistość. Tutaj główne skrzypce w tej potyczce słownej o Marsa gra oczywiście znany Państwu zapewne Elon Musk. Także wypowiada się w tej sprawie m.in. wiceszef NASA, który stosunkowo niedawno był gościem w Polsce podczas wyścigów i takiego konkursu na najlepszy łazik, który jeździ po Marsie. Te zawody tych łazików były organizowane właśnie na terenie Polski i okazało się, że Polacy tutaj są niezawodni. Mianowicie te nasze łaziki właśnie wygrały. Możecie Państwo przeczytać sobie, że odbył się mianowicie konkretnie piąta edycja Międzynarodowych Zawodów Robotów Marsjańskich ERC 2019 od 13 do 15 września na Politechnice Świętokrzyskiej w Kielcach. To było wydarzenie objęte honorowym patronatem Komisji Europejskiej, Europejskiej Agencji Kosmicznej, Ministerstwa Nauki, Szkolnictwa Wyższego i także innych placówek. I właśnie okazuje się, że Polacy są tutaj nie do pobicia, jeżeli chodzi o produkcję tych łazików jeżdżących po Marsie, a w dodatku także jako genialne były podobno postrzegane polskie pomysły na kolonizację Marsa, czyli zbudowanie autentycznej kolonii. Tutaj też furorę robią między innymi prace studentów z Politechniki Wrocławskiej. Między innymi mamy tutaj projekty pod nazwą Idea City i Twardowski. Także jest znamienne, że Polacy właśnie tutaj mają swoje miejsce i przy okazji wiceszef NASA, który tutaj wypowiedział się dla portalu Onet, komentuje, że Mars stanie się w rzeczywistości miejscem kolonizacji, być może nawet w latach 20. Jakkolwiek tutaj oczywiście są to jakieś takie na razie zarysy tej perspektywy, ale jest to powiedziane najzupełniej poważnie. Tutaj ten wiceszef, pan Steve Jurczyk, takie polskie nazwisko właśnie, dyrektor do spraw operacyjnych NASA, Powiedział, że ta perspektywa w ten sposób wygląda i powiedział także, że istnieje taka szansa, że będzie grupa osób, która poleci po prostu tylko w jedną stronę, już nie wróci. I w zasadzie plany są takie, żeby rzeczywiście tego Marsa okiełznać. Jeżeli chodzi o plecy tej całej sytuacji, to tutaj najaktywniej włącza się Donald Trump, który ogłosił, żeby już olać, przepraszam za wyrażenie, Marsa, bo wyraził się bardziej dosadnie, natomiast przystąpić do właśnie zajmowania miejsca na Marsie. Jemu chodzi tutaj głównie oczywiście o takie loty na razie kosmiczne, ale oprócz jego wypowiedzi takiej właśnie determinacji, gdzie on nagle ku zaskoczeniu wszystkich zakwalifikował Księżyc jako część Marsa, a nie tutaj część tego Układu Słonecznego Ziemi. Nagle okazuje się, że rzeczywiście on twierdzi, że chciałby, żeby w czasie jego prezydentury udało się tego Marsa po prostu okiełznać. Jeżeli chodzi o tych wizjonerów przyszłości, to tutaj na pierwszym miejscu plasuje się między innymi Elon Musk. I trzeba powiedzieć, że o ile można oczywiście odróżnić, kiedy prasa żartuje, a kiedy nie w pewnych sytuacjach, no tutaj wypowiedzi pana Elona Muska są tak radykalne i tak podparte wieloma prezentacjami, że on sprawia wrażenie, iż rzeczywiście wierzy w to, że nie ma w tej chwili już innego wyjścia dla ludzkości, no chyba że jest tak po prostu bardzo zdesperowany, ponieważ jego wypowiedzi padały między innymi w kontekście zbrojenia się w Korei, a za którą Stany usiłują jakoś nadążyć, żeby tą sytuację opanować i ponieważ te zagrożenia zewsząd narastają i jakby taka niepewność co do jutra, stąd też jedyną opcją, którą Musk widzi jako możliwość dla ludzi, żeby w ogóle przetrwać, to jest po prostu ucieczka na inną planetę. Ja jeszcze raz podkreślę, że te wypowiedzi nie są prezentowane jako jakieś żarty i głupie dowcipy. Jest to po prostu prezentacja możliwości, która ma na celu, żeby ten gatunek po prostu ocalić, przy czym Musk ma swoją teorię, jak to powinno być przeprowadzone, aby nie powtarzać, jak on mówi, tych wieków ciemnych, czyli wieków średnich, żeby po prostu na wypadek jakiejś katastrofy się tam przenieść. Twierdzi on, że bilet takiej średniej ceny na Marsa w tej chwili musiałby wynosić około 100 tysięcy dolarów. Wydaje się, że nie jest to tak naprawdę aż taka zawrotna kwota, bo to jest raptem pozbieranie 1000 dolarów od 100 osób. Myślę, że nie jedna osoba mogłaby sobie na to pozwolić. On twierdzi oczywiście, że te ceny na dalszą metę spadną. Natomiast te projekty są jakby wspomagane przez jednoczesne spotkania naukowców w różnych placówkach, którzy faktycznie patrzą pod kątem tej predyspozycji planety Mars do zasiedlenia. Niestety należałoby powiedzieć, że oczywiście Mars ma pewnego rodzaju inną strukturę chemiczną niż Ziemia. Trochę różni się też doba, bo jest około 39 minut, zdaje się, dłuższa niż na Ziemi, a ta struktura chemiczna na przykład wykazała w ostatnim czasie pewną zawartość metanu. Są spekulacje, jakoby ten metan był wyzwalany na przykład przez jakieś żyjące tam mikroby czy jakieś mikroorganizmy. I tutaj odezwały się głosy też przeciwne tej kolonizacji. Między innymi cytowany jest jeden też tutaj właśnie ze specjalistów od tej ekspansji kosmicznej, który stwierdził, że nawet jeżeli te mikroby byłyby tylko jedynymi mieszkańcami Marsa, to człowiek nie ma prawa tam ingerować, ponieważ jeżeli my z kolei przylecimy na tą planetę w dużych ilościach, to ludzie przywleką ze sobą mnóstwo zarazków. I on mówi, że jest bardzo duże zagrożenie, że jeżeli my te zarazki przyniesiemy, to nie będzie już możliwe przeprowadzenie badań naukowych, jakie tam wcześniej organizmy żyły, jeżeli jakieś istniały, ponieważ te wszystkie bakterie się po prostu pomieszają. W tej chwili jest przypuszczenie, że mogą tam żyć jakieś właśnie takie drobne organizmy, powiedzmy niewidoczne gołym okiem. No i stąd między innymi też im przypisywana była ta emisja niektórych substancji, jak tutaj czytam, tego metanu. Jakkolwiek nie jest to pewne, to są spekulacje, co tam się wyłania i co jest emitowane. Są zastrzeżenia do tego zasiedlenia Marsa właśnie takie, że my przede wszystkim przywleczemy tam zarazki choroby, czyli zatrujemy tego Marsa, zanieczyścimy. To jest po pierwsze, ale pojawiają się też tematy, które mogą być zaskakujące, przypominają trochę film Seksmisja Machulskiego, ponieważ prasa już pisze o projektach kosmonautów, ażeby w tej przestrzeni kosmicznej mogło dochodzić do zapłodnień metodą in vitro, ponieważ naukowcy doszli do wniosku, że lepsze są loty jednopłciowe, załogi jednopłciowe, to znaczy, żeby w jednej rakiecie leciała tylko jedna płeć. W tym momencie nie można by było powiedzmy w drodze czy po zasiedleniu może jakiegoś tam terenu nie można by było doprowadzić do tej prokreacji w sposób naturalny. I zaczęto badać, czy byłoby możliwe zapłodnienie in vitro poprzez na przykład przewiezienie tego materiału genetycznego mężczyzn na tego Marsa. No, powiedziałabym, że wyłania się z tego rzeczywiście taki klimat trochę jak z tej seksmisji, ponieważ jeżeli my mamy uciekać na Marsa z powodu zagrożeń militarnych, i to jest właściwie głównym powodem, a do tego jeszcze mają nam towarzyszyć te właśnie próbówki, to no, można by było zapytać, czy te osoby, które prowadzą tutaj te wszystkie starcia, z których powodów my mamy uciekać, czy nie lepiej te osoby wysłać na Marsa, a my moglibyśmy tutaj zostać. A tym bardziej, że część prasy przedstawia takie trochę czarne wizje pierwszych lotów na Marsa, twierdząc, że będą one bardzo niebezpieczne, bądź przynajmniej będzie towarzyszyła temu taka atmosfera spekulacji i takiego właśnie straszenia, że można już stamtąd nie wrócić, że jest to bardzo niebezpieczne, że warunki będą bardzo trudne i tak dalej. Czyli bardzo długa jest ta lista właśnie tych zagrożeń. Ja tutaj jeszcze powiem, że pojawiły się książki na przykład High Frontier, poświęcone, czyli wysoka granica, no bo tutaj mamy oczywiście przeniesienie granicy z poziomu do pionu. Pytanie też, jak rozwiązać prawnie te kwestie paszportów, jakichś uregulowań, kto mógłby tam lecieć. Tutaj jakby ta płaszczyzna nie jest specjalnie chyba jeszcze zagospodarowana. Natomiast w tej chwili ta sytuacja wygląda w ten sposób, że Mars rzeczywiście wygląda bardzo spektakularnie. Jak Państwo spojrzycie na zdjęcia, niektóre są niesamowite. Te zdjęcia wyglądają jak takie połacie trawy zalesionej z drzewami. Okazuje się, że nie są to drzewa, to są prawdopodobnie złudzenia optyczne, takie po prostu zjawiska powodowane przez wiatr i piasek z takich tamtejszych jakby lagun. Także w dodatku można by zapytać, czy jeżeli jakieś istoty tam żyjące mają swój wzrok, nawet te mikroby, czy one widzą w ten sam sposób jak my na Ziemi, czy na przykład widzą te same zjawiska całkiem inaczej. To też jest ciekawe zagadnienie.
Tutaj się ocenia, że jeżeli my byśmy tam polecieli, to przywieziemy około kilku trylionów tych mikroorganizmów ziemskich, tych właśnie różnych zarazków i z tego powodu właśnie możemy uniemożliwić dalsze obiektywne badania naukowe. Jest też pytanie, jak nasze własne mikroorganizmy, które my tam przywleczemy, będą reagowały z tamtym ekosystemem, który też ma swoją wrażliwość. Tutaj właśnie ten cytat, że jeżeli tam już są jakieś mikroorganizmy, to należałoby się powstrzymać przed jakimiś zmianami, które ludzie by wprowadzili, ponieważ byśmy wtedy jakby naruszyli prawa tych organizmów tam istniejących. I te słowa wypowiedział też taki wieloletni naprawdę ekspert od spraw kosmicznych Carl Sagan. Także w tej chwili można mówić o różnych problemach etycznych, wątpliwościach etycznych, które to wywołuje. No, prasa też mówi, że już zaczęto się zastanawiać, czy na pierwszym statku, który by tam zawiózł Ziemian w celu kolonizacji, czy tam powinni się znajdować komicy, ponieważ z badań z kolei wynika, że poczucie humoru i podtrzymywanie dobrego nastroju bardzo poprawia efektywność działania pracy, też zdrowia. Także nawet już takie spekulacje są prowadzone. Ja bym chciała właściwie w tym programie głównie odnieść się do tego realnego poziomu kolonizacji Marsa, ponieważ tutaj na przykład w tym konkursie, o którym powiedziałam na początku, mieliśmy aż 25 półfinalistów, między innymi zespoły studentów ze Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Japonii, Francji, Szwajcarii, Szwecji, Finlandii, Izraela i Polski. Nasze właśnie prace reprezentowała tutaj ekipa Politechniki Wrocławskiej. No i tak jak wspomniałam, te prace ponoć zachwycają, czy nawet robią furorę wśród Amerykanów. Właśnie projekt Twardowski i Idea City, czyli tych jakby takich kolonii marsjańskich. Prezes Towarzystwa Mars Society, Stowarzyszenie Marsa, Robert Zubrin, uważa, że kolonizacja Marsa mogłaby zjednoczyć ludzkość. Z całą pewnością, no jedno jest pewne, że to jest jakiś temat ponad innymi tematami wspólny. Natomiast Jedno, co by może dało się zarzucić temu projektowi, to to, że nie jest on robiony, realizowany w sposób spontaniczny czy wynikły z możliwości technicznych, tylko jednak w jakimś popłochu czy panice, czy ma być to rozwiązanie po prostu ratujące ludzi i wydaje się, że no w takich warunkach łatwo też jest o pewnego typu może nawet jakiś drobny błąd, który po prostu może zniszczyć cześć obiektywnie konstruktywnej propozycji, żeby tego Marsa jakoś okiełznać. Na końcu przypomnijmy jeszcze tutaj dla najmłodszych, że tych planet mamy w Układzie Słonecznych Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, Uran, Neptun, Pluton. No i ten Mars zawsze kojarzył się z tymi właśnie między innymi Marsjanami, stąd też polecamy film fabularny pod tytułem Marsjanin, który opowiada właśnie taką perspektywiczną podróż na Marsa, aby oswoić się z tymi pięknymi skądinąd marsjańskimi krajobrazami. Bardzo serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę.